Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sąsiad i chciałbym was zaprosić na film, w którym zapowiem wam nową serię na moim kanale. Otóż, ostatnimi czasy nie mam za bardzo ochoty na nagrywanie Gothica, chociaż nie mówię, że już to zakończyłem, będę to dalej kontynuował w najbliższym czasie. Teraz postanowiłem zająć się grami przeglądarkowymi. Jest to taki temat, ja wiem, teraz już mało może rozpowszechniany, wcześniej, zanim nie były jeszcze tak modne te wszystkie Call of Duty i inne gry, ludzie dużo grali w właśnie gry przeglądarkowe. Znalazłem taką platformę Port MMO, która oferuje wypłaty poprzez reflinki, czyli jeżeli ktoś się zarejestruje do takiej gry, to ja dostanę za to jakiegoś tam grosza. I mam taki pomysł, żeby zrobić serię, która będzie po prostu, w której będę oceniał te wszystkie gry i wy wtedy sami zadecydujecie, czy warto jest zagrać w taką grę, czy nie warto. Takie gry są zazwyczaj dobre na jakieś zabicie czasu albo coś takiego. Mam nadzieję, że ta seria się jakoś przyjmie. Jeżeli nie będziecie jej chcieli, to mi napiszcie to w komentarzach. A co do Gothica, to postaram się jutro wrzucić jakiś odcinek. No i pojutrze. Mam nadzieję, że dam radę. U mnie z tym renderowaniem jest dosyć duży problem, ale tak to lubię tą grę. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam spodoba. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i na razie.